Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam przedstawić rozkład tarota, kartę dnia na 10 lutego 2022 dla wszystkich znaków. Kartę przełożyłam i tradycyjnie wylosuję kartę na dzień dzisiejszy. As monet. Dziś będziemy dążyć do stabilizacji w związku i w pracy. Dziś osiągniemy porozumienie. To też jest wzajemna wymiana myśli. Osoby samotne poznają kogoś wyjątkowego. Panie w dniu dzisiejszym mogą być adorowane. Ja nie jestem zwolennikiem, aby panie adorowały panów albo o nich zabiegały, czy biegały za nim, bo to zawsze kończy się bólem serca. Dziś również możemy dostać niespodziankę od partnera. Dziś dostaniemy dobrą ofertę pracy, zlecenia. Możemy mieć dobrą sytuację finansową. As monet pokazuje pozytywne rokowanie w leczeniu. To jest powrót do zdrowia. Słowo na koniec. Rozsądek. Karty anielskie. Świętowanie. Dziękuję. Życzę wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Klara Tarot. Dbaj o siebie.